Tuńka, chodź! A Tuńka tam kopie tym piachem. Chodź tu, Tuśku, mój ty. Chodź tutaj. Teraz w piaskach jesteśmy. W takich tutaj okolicznościach przyrody. Chodź, Wituś. Chodź. Gdzie ty jesteś? Na plaży znowu? Gdzie ty jesteś, Witusiu? Gdzie ty jesteś, chłopaku? Na plaży? Chodź. Chodź.
Okej, Wito, chodź. Fuj, fuj, nie jedz glonów. Fujku, nie jedz glonów, no co ty? Chcesz mieć wymiotki? Chodź. Kamyczka ci rzucę, chcesz? Chodź. O, tu jest taki kamyk. Poczekaj. No, opa. Siad. Gotowy? Uiu. Zostaw. Daj. Siad. Poczekaj. Stój. Nie bierz do buźki tylko. Co to jest, Wituńka? Co to? Wituś już jest gotowy, tak, Witunia? Gotowy? Poczekaj. Ready, steady, go! <laughs> Kamyczek mamy. Co ty, Witusiu, masz? Powiedz, kamyczek! Kamyczek, ta nie bierz do ząbków, do ząbków nie. Tak, dawaj, nie? Daj, jeszcze rzucę. Daj, jeszcze rzucić. No, siad. Poczekaj. Rzucę, gotowy? Go! Gdzie kamyczek masz? Tu ma Wituś piękny kamyczek. Piękny, tak. Nie bierz do ząbków, Wisiu. Daj, rzucę ci jeszcze. Daj, rzucę. O, kamień wodę zaraz zrobię. No, poczekaj. Siad. Mój cień widać. Hej. Hej wszystkim, widać? Hejo. Ja i kamień. Wituś, gotowy? Bum. <laughs> Kamień Witusia. Och tak, Wituniu. Co, Wituś? Fajna jest plaża? Fajna plaża, powiedz, no. Och ty, Witusiu, podróżniku ty mój. Gdzie kamyczek masz? No i co z tym kamyczkiem zrobimy, mordko? Zabieramy ze sobą kamyczek? Wituś? <laughs> Plaża mu się tak podoba. Super. Tak? Fajna plaża? Fajna.